Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj do Was przychodzę z T B R-em wakacyjnym, także jeżeli jesteście ciekawi, co planuję przeczytać, to zapraszam Was dalej do oglądania. Kochani, jak wakacje, to oczywiście wakacje z seriami. Będzie to już trzecia edycja, w ogóle jak to brzmi, ale trzy lata temu wpadłam na pomysł, że wakacje to jest taki idealny czas, żeby właśnie skupić się na książkach, które mają swoją kontynuację i zawsze dobrze mi się takie książki czyta w tym okresie, więc stwierdziłam, że niech tradycji stanie się zadość i ponownie wybrałam tutaj zestawienie książek, które chciałabym przeczytać. Niekoniecznie są to tylko serie. W każdym razie, kochani, zanim przejdę do T B R-u, chciałam tylko ogłosić, że w ostatni weekend czerwca, dokładnie od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego czerwca, musiałam się skupić, bo ja lubię mylić daty, organizuję maraton audiobookowy. Także jeżeli chcielibyście wziąć w nim udział, to jak najbardziej zapraszam. Na Instagramie przygotuję grafiki do pobrania, gdybyście mieli jakieś konkretne plany, co chcielibyście przeczytać, albo taką po prostu grafikę biorę udział, bo ja sama nie wiem, co będę chciała przesłuchać. Część z Was po ostatnim maratonie w maju, czyli tym zakurzonym maratonie, pisaliście do mnie, bo tam wspominałam o audiobookowym maratonie, że nie potraficie za bardzo skupić się na audiobookach, że chcielibyście mieć taki bodziec, taką motywację do tego, żeby przysiąść, żeby właśnie skupić się na audiobookach. No i pomyślałam, że to jest w sumie fajny sposób na spędzenie czasu. To też będzie taki ostatni weekend przed wakacjami, więc w sumie czemu tego nie połączyć i nie zorganizować właśnie w czerwcu taki trochę inny maraton. Dla mnie też to będzie nowość i ja od jakiegoś czasu bardzo dużo słucham audiobooków. Kiedyś nie potrafiłam się do nich przekonać, aż pewnego razu jak sprzątałam, włączyłam audiobook i przepadłam. Po prostu musiałam trafić na tą swoją książkę i wypracować sobie jakiś system, więc mam nadzieję, że zechcecie, ojej, nie umiałam tego powiedzieć, <laughs> wziąć udział w tym maratonie. Wszystkie informacje znajdziecie na Instagramie. Wiecie, po prostu chodzi o wspólną zabawę i motywację. Zaczynamy o dwudziestej czwartej z czwartku na piątek <laughs> i kończymy o dwudziestej czwartej z niedzieli na poniedziałek, zwał jak zwał. Będę nagrywała reading vloga z tego całego maratonu. No i oczywiście będę Was też informowała na bieżąco na Instagramie. Reading vlog z tego pewnie pojawi się w pierwszy weekend lipca. Tak mam zaplanowane. Ostatnio muszę bardzo dużo planować, bo jakoś ten czas mi się strasznie, tak wiecie, rozjeżdża. Dobrze, także to jeżeli chodzi o taki kącik informacyjny. Teraz już przejdę do T B R-u. Pomyślałam sobie, że fajnie byłoby zacząć ten T B R pierwszego czerwca i zakończyć go ostatniego sierpnia.
Ale nie zdążyłam, to znaczy mam dużo jeszcze takich książek i w ogóle planów, które chciałabym zamknąć do pierwszego tygodnia właśnie lipca i później skupić się na tych książkach, które tutaj przygotowałam. Z drugiej strony też mam tak, że daję sobie pewną swobodę, że to, co teraz pokażę, to na sto procent muszę przeczytać. Nie, wakacje mają być po to, żeby odpocząć, żeby poczuć luz, że w momencie, kiedy będę miała na cokolwiek innego ochotę, to sięgnę po inne książki. Więc stwierdziłam, że czerwiec będzie takim miesiącem do zamknięcia wszystkich otwartych spraw, a od lipca zaczynam zabawę z seriami i zobaczyłam sobie grafiki z zeszłego roku i w zeszłym roku też zaczęłam pierwszego lipca i zakończyłam trzydziestego pierwszego sierpnia. E, także tak, kochani, może zacznę od tego, co aktualnie czytam e, i, i zaraz też e, w sumie dodam pewną informację. Mianowicie zaczęłam czytać Rebeki Kuang Wojny Makowe, e, dlatego, że jutro jadę na Pyrkon i tam będzie autorka, więc chciałam też do niej podejść po autograf. Jestem mniej więcej w połowie, a z racji tego, że do Poznania będę jechała około pięciu godzin, jeszcze dzisiaj będę chciała też spędzić czas na czytaniu, no to myślę, że książkę spokojnie jutro skończę. Zacznę też nagrywać vloga, bo będę chciała przeczytać Pojechałam do brata na południe, więc na pewno w tym reading vlogu też pojawi się seria skandynawska z wydawnictwa poznańskiego. Będę w Poznaniu. Wow! <laughs> W każdym razie tak, to pierwsza seria, po którą już sięgnęłam, z uwagi na to, jak wygląda <laughs> sytuacja, ale chciałam Wam powiedzieć, że tak, zaczęłam czytać Wojny Makowe, wielu z Was do mnie też pisało: Agnieszka, czytaj Wojny Makowe, na pewno Ci się spodobają i tak jest. Mogę Wam już zaspoilerować, że jestem zachwycona, po prostu wczoraj skończyłam ogarniać mieszkanie i położyłam się bardzo późno do łóżka, ale miałam taką ochotę, żeby przeczytać chociaż dziesięć stron, przeczytałam pięćdziesiąt <laughs> i leżałam i tak mówię, dobra, już jest późno, muszę się położyć spać, <laughs> ale uwielbiam, uwielbiam i boję się, że skończy się tak, że chciałabym skończyć Wojny Makowe i sięgnąć po inną serię, ale będę tak zachwycona tą historią, że sięgnę po kolejne części. Dajcie koniecznie znać, czy czytaliście Wojny Makowe i czy też mieliście takie odczucia jak ja, ale po prostu jaram się totalnie i w ogóle dobrze zaczynam e, wakacje z seriami od Wojen Makowych. <laughs> No i taka właśnie też informacja, nie wiem, czy będziecie na Pyrkonie, jeżeli tak, to mam nadzieję, że uda nam się spotkać. Będę w piątek i sobotę, także jak coś, to możecie podbijać. <laughs> A jak jesteśmy już w temacie audiobookowym i tym, co aktualnie czytam, to właśnie wczoraj, gdy prasowałam zasłony, zaczęłam wczoraj słuchać Grę Pozorów, tom pierwszy Katarzyny Majgiery. Jest to seria... A!
E, Kuchennymi drzwiami. Z tego co widziałam, jest to wznowienie, bo e, wcześniej były inne okładki i teraz jest jakby nowe wydanie, więc właściwie najpierw zwróciłam uwagę na okładkę, a dopiero później przeczytałam, o czym jest i w sumie wciągnęłam się wczoraj, bardzo mi się podobała taka telenowela trochę, ale ja lubię takie klimaty i przyjemnie się tego słucha, także zobaczymy, jak to wszystko się potoczy dalej, ale na pewno chciałabym kontynuować słuchanie, więc to jest kolejna seria, którą zaczynam przed wakacjami. Skoro wakacje z seriami, to fajnie byłoby też zakończyć pewne rozpoczęte serie. Wiem, że nie uda mi się zrobić tego w całości, ale naprawdę chciałabym podgonić i sobie zapisałam, że wtedy i wtedy <laughs> powinnam robić to i to. I Agnieszka mówiąca na samym początku, że nie chce odczuwać presji w wakacje, że chce odpocząć, przy czym Agnieszka planująca wszystko od A do Z, <laughs> żeby nic się nie rozjechało. To znaczy chodzi o to, że ja y, bardzo dobrze czuję się, kiedy mam wszystko, sorry, ale moje włosy nie ogarniam, bo jest bardzo ciepło i pff, robi się taki push-up. W każdym razie, y, jak ja mam wszystko zapisane i wiecie, pogrupowane, to czuję się jakoś tak bardziej uspokojona, bo mam wrażenie, że coś już zrobiłam. A z drugiej strony, jak mam wszystko tak od A do Z zaplanowane, to czuję też jakąś taką dziwną presję i jestem jakoś zestresowana, nie wiem, o co chodzi. Dajcie koniecznie znać, czy wy się lepiej czujecie, jak macie chaos, czy, czy może też lubicie mieć wszystko tak poplanowane. Dobrze, w każdym razie wpadłam na pomysł, że fajnie byłoby też przeczytać Snując Zmierzch Elizabeth Lim, bo no, przeczytałam Tkając Świt, mega mi się podobał. Jeszcze w tej fazie wojny makowej y, można byłoby też przeczytać <laughs> Snując Zmierzch, żeby to wszystko jakoś tak ze sobą współgrało. Ja nawet nie wiem, to jest dylogia? E, daj się porwać. Tak, dylogii. Czyli jak przeczytam Snując Zmierzch, to już będę miała zakończoną serię. Dobra, to to jest jeszcze dodatkowa mobilizacja, także mam nadzieję, że to będzie jedna z pierwszych książek, które przeczytam w wakacje i wtedy będę mogła odfajkować już jedną serię i to jest takie uczucie, wiecie, zaczęłam, skończyłam i czuję się dobrze, <laughs> bo tak mam wrażenie, że cały czas jakoś tak te rozpoczęte e, trylogie, dylogie, e, sagi nade mną wiszą i, i jakoś tak powinnam to wszystko dopełnić i zakończyć. Następnie Samotny dom Agaty Christie. Ja w listopadzie organizowałam miesiąc z Agatą Christie i właśnie nie przeczytałam Samotnego domu, a z tego co kojarzę mam chyba dwie, dwa egzemplarze mam, więc w sumie mogłabym zrobić jakieś rozdanie, why not? Ale w ogóle ja bardzo lubię kryminały Agaty Christie w każdym momencie i bardzo lubię po nie sięgać. Tak na swoje usprawiedliwienie mogę powiedzieć, że to nowe wydanie z wydawnictwa dolnośląskiego jest takie bardzo spójne i w sumie te historie w jakiś tam sposób się trochę łączą. Znaczy jakby każdy, każda zagadka jest inna, ale no jest tam Herkules Poirot na przykład, Panna Marple, ale chodzi mi tutaj o Herkulesa Poirot.
I jakby nie powinno się czytać chyba kurtyny na samym początku, bo tam może być sporo spoilerów. Też jakby jest to w jakiś tam sposób połączone, więc za bardzo nie odbiegłam od motywu głównego wakacji. Fajnie będzie spędzić czas z kryminałem. <laughs> Ostatnio do mnie pisaliście, jak tam moja przygoda z obcą. <laughs> Pojawiały się też komentarze. Agnieszka, jak tam no, twoja relacja z Dianą Gabaldon? Ja mówię, no rewelacyjnie, no Diana sobie stoi u mnie na półce. <laughs> Podróżniczka. Po prostu nie mam słów i naprawdę muszę się zmobilizować i skończyć podróżniczkę po to, żeby sięgnąć po kolejne części, ale też po to, żeby zobaczyć kolejne sezony e, serialu, bo y, chciałabym też wiedzieć, jak to się dalej potoczy i to nie jest tak, że ja, nie wiem, źle spędzam czas, kiedy czytam podróżniczkę, czy że mi się ona nie podoba. Nie, to nie jest kwestia tego. Tutaj chodzi bardziej o fakt, że ta książka jest gruba i ja ją po prostu nie biorę wszędzie ze sobą, a jak ja gdzieś jadę, no to biorę książki i, i wtedy najwięcej czytam w podróży czy, czy coś. I zobaczcie, zostało mi tylko tyle. Dosłownie jestem na stronie siedemset trzydziestej szóstej, a ta część ma dziewięćset czterdzieści osiem stron. I zostało mi jakieś dwieście stron do końca, więc na co ja czekam? Równie dobrze mogłabym tą książkę skończyć w tydzień. Nie mówię, że w dzień, bo w moim przypadku jest to niemożliwe, e, zwłaszcza że tutaj jest też y, bardzo mało światła i wolniej się czyta serię obcą, ale chodzi o to, że tak wiecie, sama do siebie mówię, Agnieszka, sięgnij po podróżniczkę i następnie będziesz mogła skupić się na jesiennych werblach i podobnie jak <laughs> właśnie wszystkie poprzednie części <laughs> czytać jesienne werble jakieś, nie wiem, trzy cztery miesiące. Ale nie musicie mnie pilnować, bo ja Wam kiedyś powiedziałam, że możecie mnie pilnować i pisać do mnie, jak tam podróżniczka. Sama będę się pilnowała, obiecuję. Obiecuję, nie ma żadnej taryfy ulgowej. I jak jesteśmy już w temacie tego, co powinnam skończyć, bo zaczęłam jakiś czas temu, to tutaj też sobie przygotowałam Hardą Elżbiety Cherezińskiej, bo zaczęłam ją chyba czytać rok temu? Rok? Tak myślę. Jestem w połowie. I też mega mi się podobała. Super mi się to czytało. Właściwie nie wiem, dlaczego skończyłam w tym momencie czytać. Pewnie nie miałam czasu, a potem jakoś odłożyłam na półkę i zapomniałam. Więc Harda siedzi przy tym samym stole co obca. <laughs> Pora zakończyć to, co zaczęłam, bo to jakoś tak nade mną wisi. Ja się stresuję, to znaczy no nie, nie stresuję się jakoś wybitnie, ale wiecie, to jest takie uczucie, że hmm, powinnam coś zakończyć, powinnam być jakoś bardziej szczera i, i powinnam być bardziej zorganizowana, czy cokolwiek, wiecie. A tak w sumie no cały czas odkładam to na później. Nie ma odkładania na później, po prostu. Skupiam się na tym, co trzeba zamknąć, więc Harda, obca to jest taki priorytet.
w te wakacje. Dobrze, i teraz w sumie polecę, a to dobrze, to może najpierw pokażę serię, które chcę czytać, a później pokażę trzy książki jeszcze, które nie są seriami, ale jedną po pierwsze muszę i chcę przeczytać, a dwie też jakoś tam połączyłam. Dobra, już widzicie grzbiety, więc nie będzie żadnego zaskoczenia. Kurczę. <laughs> Chciałabym przeczytać Jagę i Gniewę. Gniewę kupiłam ostatnio na targach książki w Warszawie. Jagę mam już od dłuższego czasu i po zgiętym grzbiecie możecie też się domyślić, że ta książka była czytana. Niestety nie przeze mnie, pożyczyłam ją i pożyczyłam ją kilku osobom i wszyscy czytali i no troszkę zagiął mi się tutaj grzbiet. No, no nie będę płakała, <laughs> bo to nie jest żadna zbrodnia, ale tak trochę smuteczek. W każdym razie chciałabym przeczytać Jagę, chciałabym przeczytać Gniewę, bo trochę tęsknię, wiecie, za, za Gosią i za tą całą historią. To znaczy ja wiem, że tutaj nie będzie Gosi, ale ja bardzo lubię, jak Katarzyna Berenika Miszczuk tworzy historię, jak wplata tam elementy słowiańskie. Lubię też, jak bardzo żywe są one w jej opowieściach. Kocham w ogóle poczucie humoru, które było w serii Kwiat Paproci. Tak, musiałam sobie przypomnieć. W każdym razie, no troszeczkę tęsknię, słuchajcie, za tymi książkami i, i fajnie byłoby znowu po, po nie sięgnąć. Plany są, słuchajcie, plany są. Następnie Pieśń jutra, Samantha Shannon. W ogóle Samantha Shannon też będzie na Pyrkonie i chciałabym wziąć Czas żniw, bo Zakon Drzewa Pomarańczy mam podpisany, jak właśnie autorka była w Krakowie na targach książki, a Czasu żniw nie mam podpisanego. No i fajnie byłoby wreszcie skończyć serię Czas żniw, zwłaszcza że Koniec maskarady też y, zakupiłam i <laughs> też chciałabym, wiecie, już mieć taki rozdział zamknięty, zwłaszcza że za niedługo, mam nadzieję, pojawią się kolejne książki. No i Zakon Drzewa Pomarańczy chciałabym też przeczytać, a to jest dość grube. Niemniej jednak jakby też tęsknię za tymi historiami tworzonymi przez Samanthę Shannon. I ja tak w ogóle kocham te wszystkie serie, które mam rozpoczęte i jakoś tak mi się to zawsze rozmywa. Fajnie byłoby zobaczyć, jak to wszystko dalej się potoczy, jakie plot twisty mnie spotkają, bo słyszałam, że w końcu maskarady, tutaj nawet, słuchajcie, wyciągnę, żeby nie było. Słyszałam, że tutaj to zakończenie to jest jakaś masakra <laughs> i trudno dojść do siebie po nim, więc ja nie wiem, czy może przeczytam Pieśń jutra i koniec maskarady sobie zostawię na później. Nie wiem, zobaczymy. W każdym razie, no, jeżeli będę miała taką silną potrzebę, to fajnie byłoby te dwie książki przeczytać. <laughs> Ja w ogóle jestem bardzo dużą optymistką, jeżeli chodzi o ten T B R. <laughs> No cóż.
Paryż jest dzikszy od Londynu. Dobra, okej. Właśnie teraz przeczytałam to, co jest z tyłu w opisie, bo tego nie widziałam. I tu będzie grubo. Ja wiem. Dobra, bo ja mam teraz wrażenie, że najlepszą opcją byłoby zmontowanie tego filmu, zamknięcie się, odcięcie od świata zewnętrznego i, <laughs> i żebym mogła zacząć czytać wszystkie te książki. To jest w ogóle dla mnie zawsze mega frustrujące, że ja bym tak chciała wszystkie te książki naraz przeczytać, a, a nie mam jak. <laughs> No i teraz właściwie trzy pozycje, które nie są seriami, ale może zacznę od sezonu Luster Anne-Marie McLemore, bo to jest książka, którą wybrałyśmy na najbliższe spotkanie Klubu Książki Online, które odbędzie się jedenastego lipca o godzinie osiemnastej. Będzie to ostatnie spotkanie przed przerwą wakacyjną, także jeżeli chcielibyście wziąć w nim udział, to jak najbardziej zapraszam i zachęcam. I będziemy sobie rozmawiali w ogóle o trudnych tematach w książkach. A w tej drugiej części, gdzie omawiamy sobie konkretny tytuł, to właśnie wybrałyśmy sezon Luster, więc to nie jest seria, ale muszę tę książkę przeczytać, żeby też y, wziąć udział w dyskusji, ale też bardzo chcę przeczytać sezon luster. Wiem, że jest to trudna, ale niezwykle ważna y, książka i po prostu uważam, że jest to istotne, żeby poznać y, tą historię. I ostatnie dwie książki, które nie są seriami, ale stwierdziłam, że najwyższa pora po nie sięgnąć, to jest właśnie Beach Read i Ludzie, których spotykamy na wakacjach Emily Henry. Pomyślałam sobie, że po tym całym maratonie otwartych historii fajnie będzie sięgnąć po coś, co jest zamknięte. No i czemu nie sięgnąć po coś, co jest też bardzo wakacyjne, więc tutaj jakby wybór był oczywisty, Beach Read i Ludzie, których spotykamy na wakacjach. Chciałam tę historię już od dłuższego czasu poznać, więc teraz mogę sobie akurat tutaj dopasować. W każdym razie, o, zaraz padnie mi telefon. W każdym razie też myślałam, słuchajcie, tak w temacie serii, bo ostatnio Wam pokazywałam, że przyszła do mnie kolejna część jakby tej serii Gołąb i Wąż i zastanawiałam się, czy właśnie nie wziąć drugiego tomu, ale mam tutaj zbyt dużo książek, to znaczy, wiecie, jest tego tyle, <laughs> że jak starczy mi czasu, to jeszcze na pewno po tamtą sięgnę, ale to jest naprawdę bardzo optymistyczne podejście do tego, że ja to wszystko przeczytam. Chciałabym i mam nadzieję, że w jakiś tam sposób audiobooki też mi w tym pomogą. Niemniej jednak mam nadzieję, że czas wakacyjny będzie na tyle y, dla mnie sprzyjający, że będę miała właśnie siły <laughs> i chęci do czytania tego wszystkiego, co sobie zaplanowałam. Bo wiecie, różnie to bywa w wakacje, niekiedy upał jest taki, że jedyne, o czym marzę na przykład, to leżeć i nic nie robić. Z mojej strony właściwie, jeżeli chodzi o te plany czytelnicze na wakacje, to to wszystko. Zastrzegam sobie, że mogą się te plany zmienić, może w pewnej chwili będę miała ochotę przeczytać coś innego, może coś do mnie przyjdzie, będę miała coś do recenzji i wtedy, wiecie, sięgnę po tamten tytuł. Trudno jest mi przewidzieć, co tak naprawdę się wydarzy, ale mam nadzieję, że te otwarte serie, które mam, e, uda mi się zamknąć, czy te książki, które jakiś czas temu już zaczęłam, to też uda mi się je skończyć.
Trzymajcie za mnie mocno kciuki. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy planujecie przeczytać jakieś serie w wakacje, czy może planujecie sięgnąć po inne książki, a może w ogóle nie macie planów i jolo, zobaczycie co będzie, to, <laughs> to będziecie czytali. Także kochani, ja dziękuję Wam najmocniej za uwagę. Jeżeli oglądacie to w długi weekend, to życzę Wam udanego długiego weekendu. Jeżeli oglądacie w innym dniu, to również życzę Wam miłego dnia po prostu. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!